Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z mojego serwera. Widzimy się w takim nietypowym pomieszczeniu, a mianowicie jesteśmy u krówek, a dokładnie w dalszej części, ponieważ stwierdziłam, że tutaj będzie kolejna moja rzecz związana z redstone'em. Kolejne coś, jakaś zabawka, bo tu już powoli nie ma miejsca w tym korytarzu. Ostatnio, dzisiaj Fryta tutaj był i mówił, że jak ostatnio miał tu 9 FPS-ów, dzisiaj już miał 3. Więc robimy dobrą <laughs> robotę, że tak to ujmę. Więc zacznijmy. To. Ostrzegam, ja to robię z pamięci. Ja nigdy wcześniej tego nie robiłam, więc wybaczcie mi, jakbym coś pokićkała. To jest tak. A ja powiedziałam już, co robimy? Pewnie nie. Robimy kurczakarkę. Więc ciekawie, ciekawie się robi. Dobra, niby na 3 miało starczyć. Kolejną rzecz musimy zrobić to już tu zakryję od razu. A nie, nie mogę tego zakryć. A nie, to muszę zakryć. Bo one od góry nie wchodzą w to. Dobra. Boże, nie.
Dobra, mamy to. Kolejną rzecz, którą musimy zrobić, to jest to. To i tu będziemy spawnić małe potworki. No, on tu miał zasłonięte. Tak, bo ja to wzięłam z... A, już wiem, czemu to było odsłonięte. Dobra. To w tą stronę. To... Tak. Idealnie. Wszystko? Wszystko. Tak wygląda nasza kurczakarka. Możemy tu zrobić podwójną skrzynkę. Dobra, tu mamy tyle jajeczek. Ja bym musiała mieć tam schody, żeby tam wejść. Schody. Nie mam schodów. Ale mogę sobie zrobić schody. 4 mi wystarczą. Jeszcze chcę wam pokazać coś, co zrobiliśmy. Znaczy ja zrobiłam przez przynajmniej 10 godzin to robiłam. Bo robiłam to w czasie zajęć na studiach. <laughs> Nie tu, tam. Tam. Tak, coś mi się wydaje. Dobra.
To widzę jest trudne zadanie. Na filmie wyglądało to lepiej, tylko że on to spełnił jajkiem z Game Moda, więc... A nie takim jajeczkiem jak ja. Dobra, jeszcze mam 16. Dobra, także tu mamy tylko tyle jajek, one muszą dorosnąć. Te też niech dorosną, to ja sobie potem ogarnę. Także to wygląda na tak. Ale mi się kichać chce. O. Wybaczcie, ale no. Musiałam nos przy... A, tu się zmieniło, że byliśmy znowu w endzie. I tym razem sobie główkę smoka wzięłam. Dobra. Idziemy najpierw do naszego sąsiada, współlokatora. A dokładnie do Natana. Ponieważ Natan ma kurczakarkę? Nie. Dobra. A ty co masz? Teraz to masz. Michał by się cieszył, że tak. Bo on jak widzi te lamy, to już dostaje dosłownie nerwicy, bo one tu wszystkie są. Tak, nie wiem, raczej tego nie widzieliście, że Michał tu zrobił taką jakby stajnię, można powiedzieć. Puk, puk. Albo nie. Puk, puk. Dobra. Tutaj. I tutaj. No właśnie.
Sąsiad się raczej nie obrazi. Raczej nie. Oczywiście sobie później jeszcze porozmnażam te kurki. Bo ile nasz sąsiad tu ma ich roztegowanych? No, trochę tego jednak jest. I tak mało jak na ogólnie to wszystko. Dobra. Zapakujemy ile się da, resztę oddamy. Nas tu nie było. No bo one na pewno, my tu cały czas siedzimy, tak więc no one mnóstwo jajek zniosły. Nawet podejrzewam, że pewnie się wysypało tyle, że aż za dużo. Dobra, idziemy, idę wam pokazać. Osoby z serwera też mogą patrzeć, gdzie idę, bo to też jest dla was zrobione. Oczywiście nie na kreatywie tym razem, bo to nie spawn, tylko coś, co my będziemy użytkować głównie. To jest użytkowa część, więc siedziałam nad tym 10 godzin. Tak. Sebastian też mi pomógł, Seba, więc tak. Zrobiłam kolejkę. Dobra, jedziemy. Tak, tam gdzie była lawa, to jest szkło na ścianie.
A i chciałam wam powiedzieć, że na serwerze nie jest tylko jedna... Boże. A, i obiecuję, że jeżeli metro w którymś momencie, to nasze metro lodowe będzie zepsute, obiecuję wszem wobec, że ta osoba popamięta mnie i to na zawsze. Tu jeszcze nie jest skończone. Ale tu muszę zrobić windę, ale no. No i moi drodzy, tu mamy end. Jest po prostu kolejka do endu. Tam coś jest. Ale nie wiem, czy ta osoba, która to zrobiła, chce, żebym to mówiła, co tam jest. Więc ja tylko mówię, że tam coś jest. Ale ja stąd wychodzę, bo ja już zabiłam. Tam były 3, 5 smoków zabijam. Tak. Więc wróciliśmy. Jeszcze nie dorosłeś? A któryś tu dorósł? Nie. Dobra. Także cóż. Ja zaraz się zabieram za jajeczka jeszcze, żeby tu więcej ich było. A, co tu jeszcze? Nasze owce mają się pięknie i dobrze. Nasza arbuziara ma się też pięknie, więc ja nie narzekam. Trzciniarka. Tak umiarkowanie. Obecnie mało już zużywamy tej trzciny, ale jak nagle najdzie nas na papier, czyli do villagerów, no to będzie mało. 24 villager plus 6 golemów. Tyle chciałam powiedzieć. No i to, co ostatnio robiliśmy. Tak, dokończyłam to pod względem prądu. Prąd dociągnięty. Jedyny problem, który mam, to muszę go tu rozwiązać. Ale mi się to uda rozwiązać, bo to trzeba po prostu jakoś tu ogarnąć. Bo tu klapka nie chce się otworzyć, ale to nie jest taki problem, żeby nie dało się tego ogarnąć. Więc zrobię sobie więcej roboty. Pokażę wam, jak se pięknie leci.
No i tu widać, o. Jedyne czego jakby nie zbiera, to nie zbiera tego tu rządka. Ale ja mogę... O nie, na szczęście nie ten. Więc ja sobie mogę tu podejść i po prostu to zebrać. Więc mi to tam nawet nie robi, że tego rządka tu nie zbiera. Gorzej by było, gdyby na przykład, nie wiem, całego pola jednego nie zbierała, ale tak jak jeden rządek tu malutki nie zbiera, to nie ma problemu. Więc ja sobie tą ogarnę. Jak widzicie, no, trochę tego jest. Trochę już tego zbierałam tu, więc działa. Nie mogę powiedzieć, że nie działa. Więc spoko, fajnie. No i cóż mogę wam powiedzieć. Serwer działa, wszystko działa. Nasz beacon tu jest. No cóż. Nie wiem, co mam powiedzieć, bo no zrobiliśmy, co mieliśmy, bo zrobiliśmy farmę kurczaczków. A nie, myślałam, że one są tu w lawie, a one są tu. Także farma kurczaczków jest. Muszę jeszcze trochę ich powylęgać, żeby było ich mnóstwo tutaj. Bo ja ich potem już nie będę rozmnażać, tylko po prostu one sobie będą i będzie się to robić samo. Więc fajnie będzie. I cóż mam wam powiedzieć? Już kończę, bo to czas na mnie. Czas mnie nagli niestety. Czekajcie, o. Bo niestety, ale mój komputer dalej coś ma ze sobą i czasem się zastanawiam, czy go po prostu nie wysłać na serwis, żeby serwisanci go ogarnęli w 100%, bo chwilę przed nagraniem znowu mi się wysypał pod względem... Zaczęły ekrany wariować, więc nie wiem. Dalej coś jest z nim nie tak. Ja nie wiem co, nie wiem jak, nie wiem po co, nie wiem na co. Więc No, jak nie wiemy, co się dzieje, dlaczego tak się dzieje, no to ciężko jest go naprawić. Więc dobra, dzięki wam za dzisiaj. Zapraszam was w środę prawdopodobnie, bo prawdopodobnie w środę będzie kolejny odcinek. A jak nie, to po prostu zapraszam was na kolejny odcinek. Wyczekujcie, dajcie dzwoneczek. Jak macie subskrypcję, to dzwoneczek, będą powiadomienia i do następnego razu. Subskrypcja, dzwoneczek, łapeczka, komentarz. I ja jestem dla was, więc dziękuję i pa pa!